Nie będę ci kłamać. To, co zaraz ci opowiem, to coś, czego nigdy nie przypuszczałam, że doświadczę. Nazywam się Camila, mam 20 lat i choć zabrzmi to jak szaleństwo, pozwoliłam się ponieść czemuś, co od dawna budziło moją ciekawość. Od czasów, gdy byłam nastolatką. Mój wujek Antonio, którego zawsze uważałam za dziwaka w rodzinie, ma reputację, której nikt nie potrafi zrozumieć. To zwykły mężczyzna, wręcz przeciętnie wyglądający, chudy, z przerzedzonymi włosami i grubymi okularami, które wcale mu nie pomagają. A jednak, mimo wszystko, zawsze widziałam go otoczonego pięknymi kobietami. I kiedy mówię pięknymi, mam na myśli kobiety, które spokojnie mogłyby być modelkami z magazynów. Nie rozumiałam, jak on to robi. Nie był bogaty ani sławny, nie miał też oszałamiającej osobowości. Wręcz przeciwnie, był cichy, obserwujący, wydawał się zawsze nieco skrępowany na rodzinnych spotkaniach. A mimo to kobiety padały mu do stóp. Dlaczego? To było pytanie, które nie dawało mi spokoju od 16 roku życia. Zaczęłam go baczniej obserwować. Za każdym razem, gdy jakaś nowa jego koleżanka pojawiała się w domu, próbowałam zrozumieć, co one w nim widzą, ale nigdy nie znajdowałam odpowiedzi. Mimo to ciekawość we mnie rosła, jak wulkan, który zaraz wybuchnie. Iskra, która wszystko rozpaliła, pojawiła się podczas ostatniego spotkania rodzinnego kilka miesięcy temu. Mój wujek przyszedł wtedy z oszałamiającą kobietą. Miała długie blond włosy, nogi, które zdawały się nie mieć końca i czerwoną sukienkę, która zostawiała bardzo niewiele dla wyobraźni. Moja kuzynka Laura, ekspertka od plotek, natychmiast do mnie podeszła, gdy tylko ich zobaczyła. Wiesz, że ta kobieta jest modelką? Wyszeptała z mieszaniną podziwu i zazdrości. Modelką? Czego niby? Zapytałam sceptycznie. Z wybiegów. Mówią, że pracowała w Europie, zanim tu przyjechała? Wyobrażasz to sobie? Taka kobieta z Antonim. To niewytłumaczalne. I miała rację. Obraz przed nami był surrealistyczny. Ona, olśniewająca, z promiennym uśmiechem. On, w pomiętej koszuli, z fryzurą jakby zrobioną w 5 sekund. A mimo to patrzyła na niego z uwielbieniem, jakby był najatrakcyjniejszym mężczyzną na świecie. Tamtej nocy nie mogłam zasnąć. Było w moim wujku coś, co przeczyło wszelkiej logice. I postanowiłam dowiedzieć się, co to jest. Na początku pomyślałam, że może go po prostu zapytam, ale ten pomysł wydawał się absurdalny. Co miałabym powiedzieć? Hej wujku, co ty masz takiego, że wszystkie kobiety się w tobie zakochują? Nie, nie mogłam tego zrobić. Więc postanowiłam coś odważniejszego. Będę go obserwować z bliska, analizować, a jeśli będzie trzeba, zaangażuję się osobiście. Może to brzmi ekstremalnie, ale ciekawość już przejęła nade mną kontrolę. A kiedy ciekawość prowadzi, nie ma odwrotu. Idealna okazja nadarzyła się kilka tygodni później, gdy mama poprosiła mnie, żebym zaniosła ciasto do domu wujka.
Były urodziny jego sąsiadki, a Antonio, jak zawsze, pomagał w organizacji przyjęcia. To nie było nic dziwnego. Mój wujek zawsze był uprzejmy i chętny do pomocy. Wzięłam ciasto i ruszyłam do jego domu, starając się nie myśleć za dużo o tym, co planowałam zrobić. Kiedy dotarłam, Antonio był w kuchni i przygotowywał kawę. Przywitał mnie swoim ciepłym uśmiechem jak zwykle, ale tym razem było coś w jego spojrzeniu, co wywołało we mnie dreszcz. Jakby widział mnie na wylot? Jakby dokładnie wiedział, o czym myślę. Cześć, siostrzenico, wszystko w porządku? Zapytał, wycierając ręce w ścierkę. Tak, wszystko dobrze. Mama poprosiła, żebym to przyniosła, odpowiedziałam, stawiając ciasto na stole. Dziękuję, zawsze taka pomocna, powiedział z uśmiechem, który tym razem wydawał mi się inny. Przez chwilę milczeliśmy. Szukałam czegoś, co mogłabym powiedzieć, ale w głowie miałam pustkę. W końcu to on przerwał ciszę. Napijesz się kawy? Mam jeszcze trochę czasu, zanim zacznie się przyjęcie. Jasne. Czemu nie? Odpowiedziałam, bardziej z ciekawości niż z ochoty. Usiedliśmy przy stole i zaczęliśmy rozmawiać o drobiazgach, pogodzie, rodzinie, pracy. Ale ja nie mogłam przestać go obserwować kątem oka, szukając jakiejś wskazówki dotyczącej jego tajemniczego uroku. Wtedy zauważyłam coś, czego wcześniej nie widziałam. Sposób, w jaki mówił. Antonio miał głęboki, spokojny głos, a każde słowo było starannie dobrane. Nie chodziło tylko o to, co mówił, ale jak to mówił. W jego tonie była pewność, która działała hipnotyzująco. Wszystko w porządku? Zapytał nagle, przerywając moje myśli. Tak, tak, wszystko dobrze, odpowiedziałam, czując, że się rumienię. Wyglądasz na rozkojarzoną. Chcesz mi coś powiedzieć? Uśmiechnął się lekko. Przez moment miałam ochotę wyznać wszystko, ale się powstrzymałam. To nie był czas. Jeszcze nie. Nie, nic takiego. Po prostu myślałam, jak dużo pomagasz wszystkim. Zawsze robisz coś dla innych. Lubię pomagać, odparł. Poza tym nigdy nie wiesz, kiedy sam możesz potrzebować przysługi w zamian. Dodał z mrugnięciem oka, które sprawiło, że poczułam dziwny ucisk w żołądku. To była pierwsza z wielu wizyt w domu mojego wujka. Za każdym razem czułam, że zbliżam się o krok i że on też wie, jakie mam zamiary, choć nigdy tego nie komentował. Aż w końcu wydarzyło się coś nieoczekiwanego. To był piątkowy wieczór. Przyniosłam książki, które mama chciała mu oddać i zostałam na chwilę, żeby porozmawiać. W domu panował spokój, a Antonio wydawał się bardziej zrelaksowany niż zwykle. Usiedliśmy na kanapie i zaczęliśmy rozmawiać. Tym razem o jego przeszłości, o której nigdy wcześniej nie wspominał. Powiedział mi, że gdy był młody, był bardzo nieśmiały i niepewny siebie. To właśnie ta niepewność sprawiła, że nauczył się czytać ludzi, rozumieć ich w sposób, w jaki mało kto potrafił. Klucz nie tkwi w tym, jak wyglądasz, powiedział, patrząc mi prosto w oczy. Tylko w tym, jak sprawiasz, że inni czują się przy tobie. Jego słowa zapadły mi w pamięć. Miałam wrażenie, że daje mi lekcję, która sięgała głębiej niż tylko powierzchnia rzeczy.
Ale jednocześnie czułam, że on dokładnie wie, co próbuje odkryć. Czy mnie wyzywał na pojedynek? A może po prostu pokazywał mi część siebie, której nikt inny nie znał? Tej nocy, wracając do domu, nie mogłam przestać o tym myśleć. Tygodnie mijały, a moje wizyty u wujka stawały się coraz częstsze. Z każdą z nich czułam się przy nim bardziej swobodnie i jednocześnie bardziej zagubiona. W jego obecności było coś, czego nie dało się zignorować. Coś, co mnie przyciągało, choć nie chciałam się do tego przyznać. Podczas jednej z takich wizyt wydarzyło się coś, co wszystko zmieniło. Była sobota po południu. Antonio pracował w ogrodzie, pielęgnując nowe rośliny, które niedawno kupił. Dołączyłam do niego, oferując pomoc. Bardziej po to, by mieć pretekst, by być blisko, niż z rzeczywistej chęci pracy. Rozmowa toczyła się swobodnie, choć w tle wyczuwało się napięcie, którego oboje byliśmy świadomi. Wiesz, zawsze uważałem, że masz ciekawszego ducha, powiedział nagle, nie odrywając wzroku od roślin. Co masz na myśli? Zapytałam, starając się zabrzmieć obojętnie, choć serce biło mi jak szalone. Zawsze szukasz odpowiedzi. Starasz się zrozumieć rzeczy, o które inni nawet nie pytają. Odpowiedział w końcu, spoglądając na mnie z wyrazem, który sprawił, że poczułam się naga w środku. Przez chwilę nie wiedziałam, co powiedzieć. To tak, jakby wypowiedział na głos dokładnie to, co czułam. Zanim jednak zdążyłam odpowiedzieć, Antonio wstał i otrzepał ziemię z rąk. To godne podziwu, Camilo, ale też może być niebezpieczne, jeśli nie będziesz ostrożna, dodał tonem, który zostawił mnie jeszcze bardziej zaintrygowaną niż wcześniej. Tej nocy nie mogłam przestać o tym myśleć. Jego słowa dźwięczały mi w głowie. Było jasne, że wie więcej niż mówi. Czy mnie wystawiał na próbę? A może po prostu bawił się moją ciekawością? Cokolwiek to było, działało. Moje zainteresowanie nim rosło do poziomu, którego już nie mogłam ignorować. Punkt bez powrotu nadszedł tydzień później. Było już późno, a Antonio zaprosił mnie na kolację. Tego wieczoru atmosfera w jego domu była inna. Bardziej intymna, cięższa, nasycona czymś, czego nie potrafiłam nazwać. Siedzieliśmy w salonie, śmiejąc się i rozmawiając jak zawsze, aż nagle on zmienił temat. Camila? Powiedział cicho. Dlaczego naprawdę tak często mnie odwiedzasz? Zamilkłam. Pytanie mnie zaskoczyło. Przez moment pomyślałam, żeby skłamać, wymyślić jakąś wymówkę, ale coś w jego spojrzeniu sprawiło, że zmieniłam zdanie. Zasługiwał naprawdę. Bo chcę cię zrozumieć, przyznałam, czując, jak policzki robią mi się gorące. Zrozumieć? Co masz na myśli? Chcę wiedzieć, co masz takiego. Co sprawia, że wszystkie te kobiety się w tobie zakochują? Nie rozumiem tego. Chcę wiedzieć, dlaczego. Zapadła długa, ciężka cisza. Antonio patrzył na mnie uważnie, jakby ważył moje słowa. W końcu uśmiechnął się, ale to nie był zwykły uśmiech. To był uśmiech, który mówił więcej, niż mogłyby powiedzieć słowa.
Camila, są rzeczy, których nie da się wytłumaczyć słowami. Trzeba ich doświadczyć, żeby zrozumieć, powiedział spokojnie. Jego odpowiedź odebrała mi oddech. To było tak, jakby zapraszał mnie do przekroczenia granicy, o której nigdy wcześniej nawet nie myślałam. Ale w głębi serca wiedziałam, że decyzję już podjęłam. Tego wieczoru coś we mnie się zmieniło. Na zawsze. Następnego dnia wróciłam do jego domu, ale tym razem atmosfera była inna. W powietrzu wisiało napięcie, gęste, wyczuwalne, niemal elektryczne. Antonio zachowywał się spokojnie, jak zawsze, ale jego spojrzenie zdawało się przenikać mnie jeszcze głębiej niż wcześniej. Podał mi filiżankę kawy. Gdy nasze dłonie się musnęły, przez ciało przeszedł mnie dreszcz. Masz zimne ręce, zauważył, przerywając ciszę. Może to przez pogodę, odpowiedziałam, starając się zabrzmieć beztrosko, choć głos mi zadrżał. Nie odpowiedział. Po prostu spojrzał mi prosto w oczy, długo i intensywnie, jakby czegoś w nich szukał. I wtedy to poczułam. Ten moment, w którym wszystko się zmieniło. Bez namysłu zrobiłam krok w jego stronę, skracając dystans między nami. W tej chwili miałam wrażenie, że wszystkie wątpliwości, które we mnie narastały, nagle znalazły odpowiedź. Choć ta odpowiedź niosła ze sobą więcej pytań niż wcześniej. A potem to się stało. To, czego od tygodni się obawiałam i jednocześnie pragnęłam. Chwila pełna emocji, napięcia i czegoś, co sprawiło, że poczułam się bardziej żywa niż kiedykolwiek, ale też zagrożona, jakbym właśnie przekroczyła granicę, z której nie da się już wrócić. Kiedy w końcu odsunęliśmy się od siebie, a cisza wypełniła pokój, oboje wiedzieliśmy, że coś w naszej relacji uległo nieodwracalnej zmianie. Tej nocy, wracając do domu, myśli nie dawały mi spokoju. Czy zrobiłam coś strasznie głupiego? Czy to był błąd, którego będę żałować do końca życia? Następnego dnia próbowałam zachowywać się normalnie, jakby nic się nie wydarzyło. Ale za każdym razem, gdy o nim myślałam, czułam ścisk w żołądku. Wiedziałam, że nie mogę udawać. Nie minęły 2 dni, gdy dostałam od niego wiadomość. Krótka, prosta, typowa dla niego. Camila, musimy porozmawiać. Przyjdź, kiedy będziesz miała czas. Wiadomość sprawiła, że poczułam mieszaninę emocji. Niepokój, ekscytację, lęk. Czy ktoś coś zauważył? Moja mama? Ktoś inny? Nie wiedziałam, co chce mi powiedzieć, ale wiedziałam jedno: muszę tam pójść. Tego samego popołudnia ruszyłam do jego domu z sercem bijącym jak szalone. Antonio czekał w salonie, siedząc w swoim ulubionym fotelu. Pokój był pogrążony w półmroku, oświetlony jedynie światłem wpadającym przez żaluzję. Jego twarz była spokojna, ale w oczach czaiło się coś, co kazało mi być ostrożną. Usiądź, Camila, powiedział, wskazując sofę naprzeciwko. Usiadłam, nie odzywając się ani słowem. Antonio milczał przez chwilę, jakby starannie dobierał słowa.
To, co się między nami stało, zaczął, po czym urwał i spojrzał mi prosto w oczy. Zanim zdążył dokończyć, ujął moją dłoń. Jego uścisk był pewny, ciepły i wzbudził we mnie lawinę sprzecznych uczuć. W powietrzu narastało napięcie. Zanim się obejrzałam, byliśmy znów blisko siebie. Zbyt blisko. Nie potrafiłam się odsunąć. Czas jakby się zatrzymał, aż nagle trzask. Dźwięk, który wyrwał nas z tej chwili. Co wy do diabła robicie? Rozległ się kobiecy głos od drzwi. Serce mi stanęło. Klara, żona Antonio. Stała w progu z twarzą wykrzywioną szokiem i wściekłością. W dłoni wciąż trzymała klucze, które właśnie upadły na podłogę. Więc to robicie, kiedy mnie nie ma w domu! Krzyknęła, a jej głos załamał się między łzami a wrzaskiem. Klara? Antonio próbował się cofnąć, ale było już za późno. Klara ruszyła w naszą stronę. Jej wzrok przeskakiwał między nim a mną. Nie było słów, które mogłyby to naprawić. Klara, poczekaj. Zaczęłam, ale nie zdążyłam dokończyć. Jej dłoń uniosła się i spadła na moją twarz z głośnym plaśnięciem. Dźwięk rozbrzmiał w pokoju jak wyrok. Ty i ta dziewucha! Cały czas robiliście ze mnie idiotkę! Wrzasnęła, wskazując mnie palcem. Próbowałam coś powiedzieć, przeprosić, ale głos ugrzązł mi w gardle. Czułam, jak rośnie we mnie panika, jak jej spojrzenie pali mnie od środka. Wynoś się z mojego domu, natychmiast! Krzyknęła. A ty, Antonio, pakuj się! Nie chcę was więcej widzieć! Antonio zmarszczył brwi, a jego twarz stężała. To była pomyłka, Camila, powiedział chłodno. Jeśli myślałaś, że to coś znaczyło, myliłaś się. To był błąd. Zapomnij o tym. Jego słowa były jak cios. Chciałam odpowiedzieć, ale nie potrafiłam. W pokoju zaległa cisza. Klara, wciąż drżąca, spojrzała na mnie z mieszaniną pogardy i litości. A ty? Powiedziała, wskazując mnie jak sędzia. Mam nadzieję, że to będzie dla ciebie lekcja. Wynoś się z mojego domu. Teraz. Nie było krzyków ani kłótni. Po prostu wstałam, zebrałam swoje rzeczy i wyszłam, nie oglądając się za siebie. Szłam bez celu, czując chłód nocy i ciężar własnych decyzji. Słowa Antonio wciąż brzmiały mi w głowie jak okrutne echo. Nigdy nie byłaś niczym więcej niż tylko rozproszeniem. Tamtej nocy, siedząc sama w pokoju, łzy wreszcie spłynęły po mojej twarzy. Straciłam wszystko. Antonio, zaufanie rodziny i część siebie, która już nigdy nie będzie taka sama. Ale wiedziałam jedno. Muszę iść dalej. Choć droga była ciemna, bolesna i pełna wstydu, musiałam ją przejść. Czasem błędy uczą nas lekcji, których nigdy nie chcieliśmy się nauczyć. To była właśnie taka lekcja. Nie było już odwrotu. Pozostało tylko stawić czoła konsekwencjom i znaleźć sposób, by odbudować się, kawałek po kawałku. Patrząc w lustro następnego ranka, zobaczyłam kogoś innego. Nie naiwną dziewczynę, która goniła za tajemnicą, ale kobietę, która zapłaciła za swoją ciekawość cenę dorosłości.
Może potrzebowałam upaść tak nisko, by zrozumieć, że nie wszystko, co nas fascynuje, jest warte odkrycia. Niektóre tajemnice są po to, by pozostały w cieniu. Niektóre pragnienia, by nigdy nie zostały spełnione. Bo kiedy przekroczysz granicę, której nie powinnaś, już nic nie będzie takie samo. A jeśli historia Kamili cię zaskoczyła, to lepiej nie przegap tego, co czeka dalej. Kliknij lubię to, jeśli ta opowieść cię zaintrygowała i zasubskrybuj, by odkrywać z nami kolejne najbardziej niepokojące i nieoczekiwane sekrety. Obejrzyj następny film i zostań z nami. Nigdy nie wiesz, jaka historia czeka za rogiem.